Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się z duszą po śmierci? A co gdybym ci powiedział, że Kościół ukrywa coś, co mogłoby całkowicie zmienić twoje wieczne przeznaczenie? Święta Faustyna, jedna z najbardziej poważanych mistyczek Kościoła, miała przerażające objawienia na temat kremacji. I to, czego zaraz usłyszysz, może sprawić, że zabraknie ci słów. Czy kremacja ciała może mieć wpływ na odpoczynek duszy? Czy to może być nieodwracalny błąd duchowy? Ale bądź ostrożny. Na końcu tego filmu odkryjesz sekret, który może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz śmierć. I gwarantuję, że nie uwierzysz, co mam ci do powiedzenia. Skomentuj tutaj. Czy uważasz, że kremacja może uniemożliwić duszy spoczynek w spokoju? Czy Kościół katolicki dopuszcza kremację? Czy też jest to grzech śmiertelny? Wiele osób tak uważa. Inni mówią, że odpowiedź nie jest taka prosta. Jednak mało kto wie, że święta Faustyna miała wizję z zaświatów na ten temat, a szczegóły tej opowieści są przerażające. Zatrzymaj się natychmiast. Dotarłeś już tak daleko i jesteś na skraju odkrycia czegoś, o czym wie niewiele osób, czegoś, co może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na to, co dzieje się po śmierci. Ale zanim przejdę dalej, chcę, żebyś zrobił jedną bardzo ważną rzecz. Kliknij przycisk subskrybuj i aktywuj dzwonek. Dzięki temu masz pewność, że otrzymasz kolejne filmy i będziesz mógł kontynuować podróż odkrywczą, niczego nie pomijając. Obiecuję, że to, co będzie dalej, będzie jeszcze bardziej imponujące i nie możesz tego przegapić. A co gdybym ci powiedział, że istnieje ukryte niebezpieczeństwo, o którym prawie nikt nie mówi? Spalenie ciała może być czymś więcej niż tylko praktycznym wyborem. Może mieć wieczne konsekwencje. Ale dlaczego? Co tak naprawdę dzieje się w świecie duchowym, kiedy ciało zamienia się w popiół? Watykan już wypowiedział się na ten temat, ale czy ujawniono całą prawdę? A co gdybym ci powiedział, że istnieją zapisy wskazujące na coś o wiele większego, niż sobie wyobrażamy? Czego Kościół nie chce, abyś wiedział? Co święta Faustyna zobaczyła w swoich wizjach? Co naprawdę dzieje się z duszami osób poddanych kremacji? Zostań do końca, ponieważ na końcu tego filmu zdradzę ci zaskakujący szczegół, który może na zawsze zmienić twoje spojrzenie na śmierć. I gwarantuję, gdy już się tego dowiesz, nie będziesz już mógł myśleć w ten sam sposób. A teraz napiszcie w komentarzach, gdybyście byli na ich miejscu, co byście wybrali, pochówek czy kremację? Dlaczego? A co gdybym ci powiedział, że wybór między kremacją a pochówkiem może oznaczać coś o wiele większego niż sobie wyobrażamy? Święta Faustyna, mistyczka, która miała imponujące wizje życia pozagrobowego, opisywała sceny, które przeczą wszelkiej ludzkiej logice.
Obrazy, o których mało kto odważa się wspomnieć. Co ona zobaczyła? Jakie ostrzeżenie otrzymałeś? Coś, co, jeśli okaże się prawdą, może na zawsze zmienić nasze postrzeganie śmierci. Wielu wierzy, że po śmierci ciało jest tylko nieistotną powłoką. Ale czy to naprawdę takie proste? Kościół od wieków traktuje ludzkie ciało z niemalże świętą czcią, traktując je jako świątynię Ducha Świętego. A teraz, w dobie nowoczesności, kremacja stała się coraz bardziej powszechną praktyką. Ale co dzieje się na płaszczyźnie duchowej, kiedy ciało nie jest pochowane w tradycyjny sposób? Święta Faustyna zapisała w swoim pamiętniku objawienia, których nie można zignorować. Widziała dusze krzyczące i cierpiące z powodu czegoś, co zrobiono z ich szczątkami. Ale dlaczego? Co w tym takiego poważnego? Co tak naprawdę się dzieje, gdy ogień pochłania ciało? Czy może to mieć wpływ na wieczne przeznaczenie duszy? A może jest coś głębszego, co nie zostało objawione światu? Odpowiedź może być o wiele mroczniejsza, niż nam się wydaje. Doniesienia wskazują, że kremacja może wiązać się z nieodwracalnym rozpadem duchowym. Czegoś takiego nie każdy jest w stanie zaakceptować. Kościół sam wypowiedział się na ten temat, ale to, co powiedziano opinii publicznej, może nie być całą prawdą. Dlaczego więc ten temat wciąż budzi tyle dyskomfortu? Dlaczego istnieje tak duży opór przed otwartą dyskusją na ten temat? W wielu starożytnych kulturach kremacja była zakazana, ponieważ uważano, że może ona powodować cierpienie duszy. Ale czy przekonania te były uzasadnione? A może to były tylko przesądy? A co jeśli istnieje coś, o czym wiedzą tylko nieliczni? Czegoś, czego większość ludzi sobie nigdy nie wyobrażała? Święta Faustyna opowiadała o duchach w męce błagających o uwolnienie. Ale dlaczego? Jaki był powód tego cierpienia? Watykan już oświadczył, że kremacja jest dozwolona, ale pod bardzo szczegółowymi warunkami. Warunki, których mało kto przestrzega, a o których mało kto wie. Co się jednak może stać, jeśli te zasady zostaną zignorowane? Znane są przypadki, w których po kremacji bliskiej osoby miały miejsce niewyjaśnione zdarzenia, znaki, wizje, zdarzenia, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć. Czego Kościół nie może powiedzieć otwarcie? Co zobaczyła święta Faustyna? Co ją przeraziło? W przeszłości kryją się tajemnice, które mogą mieć związek z tą praktyką. Gdyby ujrzały światło dzienne, mogłyby na zawsze zmienić naszą wiedzę o śmierci i życiu pozagrobowym. A co jeśli wszystko, w co wierzymy na temat kremacji, jest błędne? A co jeśli jest coś ukrytego i czeka na odkrycie? A teraz wyobraźcie sobie, jeśli to wszystko jest prawdą, co to oznacza dla tych, którzy już zostali skremowani?
Czy istnieje sposób na odwrócenie możliwych duchowych konsekwencji? Czy można coś zrobić dla tych, którzy odeszli w ten sposób? A może dla niektórych jest już za późno? Cisza po śmierci kryje w sobie więcej, niż możemy sobie wyobrazić. Płomień kremacyjny spala ciało, ale co z duszą? Czy w chwili, gdy prochy się rozproszą, coś niewidzialnego ulegnie zniszczeniu? Święta Faustyna opisywała wizje jako tak niepokojące, że wiele osób je ignorowało. Ale tego, co zobaczyła, nie można zapomnieć. Dusze, które widziała, nie zaznały spokoju. Nie były to po prostu cienie przeszłości, ale obecności niosące ze sobą nieopisane cierpienie. Duchy uwięzione pomiędzy światami, wołające o coś, czego nie mogły osiągnąć. Dodała, że niektóre dusze znalazły się tam ze względu na los swoich ciał. Odkrycie to podważa wszelkie przekonania, bo jeśli jest prawdą, oznacza to, że prosty akt spalenia ciała może przypieczętować czyjeś wieczne przeznaczenie. Tradycja zawsze uważała ciało za coś świętego, godnego odpoczynku, a nie zniszczenia. Ale dlaczego to jest ważne? Co jest takiego w ludzkim ciele, że jest tak ważne nawet po śmierci? W wielu starożytnych pismach ciało jest wymieniane jako łącznik między światem fizycznym i duchowym. Czegoś, czego nie można po prostu spalić na popiół bez żadnych konsekwencji. Czy to może być powodem, dla którego niektóre dusze zdają się błąkać i nie znajdować spokoju? To, co objawiono świętej Faustynie, przeczy wszelkiemu logicznemu pojmowaniu. Ogień, który niszczy materię, tak naprawdę może przerywać o wiele większy proces. Jest coś, co dzieje się między śmiercią a ostatecznym spoczynkiem, czego nieliczni rozumieją. Coś, co mogą dostrzec jedynie istoty spoza tego świata. A jeśli to połączenie zostanie zerwane przedwcześnie, coś zostaje utracone. Coś, czego nie da się już przywrócić. Dużym błędem może być przekonanie, że kremacja nie ma wpływu na los duszy. Święta Faustyna wspominała o duszach, które choć prowadziły pobożne życie, cierpiały po kremacji swoich ciał. Ból, który zdawał się nie mieć końca. Ale dlaczego? Co tracimy, gdy ciało pochłania ogień? A co jeśli proces ten jest czymś więcej niż tylko procesem fizycznym? Kościół przez wieki utrzymywał pewne nauki pod osłoną tajemnicy. Istnieją starożytne sekrety, które z biegiem czasu zostały pogrzebane, informacje, które mogą całkowicie zmienić naszą wiedzę o przejściu z życia do śmierci. Dlaczego niektóre tradycje zabraniają tego typu pożegnań? Co wiedzieli starożytni? Co teraz zostało zapomniane? Święta Faustyna otrzymywała orędzia, które nie zostały w pełni ujawnione. Niektóre fragmenty jego pism mówią o wizjach, które nigdy nie zostały ujawnione opinii publicznej. Czy to, co zobaczyła, uważała za zbyt niebezpieczne, by ujawniać je innym? A może prawda jest tak szokująca, że mało kto jest w stanie ją zaakceptować?
Istnieją zapisy o dziwnych zjawiskach mających miejsce po kremacji pewnych osób. Szepty w ciszy, niewyjaśnione zjawy, poczucie niepokoju, które pozostaje nawet po latach. Czy to przypadek, czy też kryje się za tym coś większego? Jeśli to wszystko jest prawdą, to wiele osób może popełniać błąd, nie zdając sobie z tego sprawy. Co dzieje się z osobami, które zostały już poddane kremacji? Czy jest sposób na uratowanie tego, co zostało utracone? A może jest tak, że dla niektórych dusz droga powrotna została już na zawsze zamknięta? Święta Faustyna napisała coś, co niewielu miało odwagę zbadać. W jej wizjach widziała dusze błąkające się, uwięzione w cyklu cierpienia, jakby coś uniemożliwiało im podążenie za ostatecznym przeznaczeniem. Nie były to tylko męki czyśćca, to było coś więcej. Duchowe więzienie, z którego nie mogli uciec. Pytanie, które pobrzmiewa w milczeniu towarzyszącym ich rewelacjom, brzmi, co ich tam zatrzymało? Płomienie trawiące ciało mogą symbolizować coś więcej niż tylko rytuał pożegnalny. Przez tysiąclecia ogień był postrzegany jako symbol oczyszczenia, ale także zniszczenia. Tradycja chrześcijańska zawsze opowiadała się za resztą ciała na ziemi, pozwalając na przejście między tym światem a następnym bez żadnych zakłóceń. Ale kremacja przerywa ten cykl. Co to właściwie oznacza? Związek ciała i duszy zawsze był tajemnicą. Ciało nie jest tylko jednorazową powłoką, ale częścią boskiego planu. Gdyby to nie było ważne, dlaczego tak wiele religii przez wieki pielęgnowało zwyczaj pochówku? Nie byłaby to pusta tradycja, ale raczej starożytna wiedza, ciche zrozumienie, że materii i ducha nie da się w żaden sposób oddzielić. Święta Faustyna mówiła o duchach, które błąkały się w rozpaczy, jakby coś wyrwało je z naturalnego szlaku. Dusze te nie zaznały spokoju, a pytanie, które nie daje spokoju w ich opowieściach, brzmi, co właściwie nie pozwoliło im odpocząć. Wołali o pomoc, ale nie było odpowiedzi. Jakby o nich zapomniano, uwięziono w czyśćcu, z którego nie można się wydostać. Czy kremacja mogła być jednym z czynników, które uniemożliwiły im dalszą egzystencję? Kościół zawsze traktował śmierć ze świętym szacunkiem. Już od najwcześniejszych wieków chrześcijaństwa pochówek uważano za coś naturalnego, odzwierciedlającego spoczynek Chrystusa w grobie przed zmartwychwstaniem. Jednak współczesność sprawiła, że kremacja stała się powszechnym wyborem, często podejmowanym bez zastanowienia. Zmiana tradycji może jednak nieść ze sobą ukrytą cenę, coś, czego nie można zobaczyć ludzkim okiem, ale co można odczuć w świecie duchowym. Zanotowano przypadki niewyjaśnionych objawów po kremacjach. Osoby, które zgłosiły, że odczuwały obecność zmarłego w sposób intensywny i niepokojący. Głosy w ciszy, przedmioty poruszające się bez wyjaśnienia, sny, które wydają się bardziej realne niż sama rzeczywistość. Nauka odrzuca te zdarzenia jako zwykłe zbiegi okoliczności lub zjawiska psychologiczne, ale co jeśli jest ich więcej?
A co jeśli są to oznaki czegoś, co zostało utracone w procesie? Ogień pożera, zamienia w popiół, wszystko obraca w zapomnienie. Ale czy kremacja powoduje również zerwanie ze światem duchowym? Co się dzieje, gdy ciało, które powinno powrócić do ziemi, zostaje strawione przez płomienie? Czy możliwe jest, że los duszy ulega zmianie w sposób, którego nikt sobie nie wyobrażał? Z opowieści świętej Faustyny wynika, że niektóre dusze wołają o pomoc, lecz ich głos nie zostaje usłyszany. Co mogłoby ich uwolnić? Czy jest jakiś sposób na przywrócenie tego, co zostało utracone? Co się dzieje, gdy wybór dokonany na ziemi wpływa na coś, co wykracza daleko poza nasze pojmowanie? Odpowiedź może kryć się między wierszami starożytnych nauk, w sekretach, do których niewielu miało dostęp, w tym, co zawsze było przed naszymi oczami, lecz niewielu odważyło się to zobaczyć. Powietrze zdawało się być przesiąknięte czymś niewidzialnym, gęstą obecnością unoszącą się w ciszy. Święta Faustyna opisała te odczucia jako echa dusz, które nie mogły znaleźć spokoju. Coś ich tam trzymało, jakby byli uwięzieni w równoległej rzeczywistości i nie mogli pójść naprzód. Jego słowa były jasne, ale jednocześnie pełne tajemnicy, którą niewielu odważyło się rozszyfrować. Wspomniała o twarzach pojawiających się w cieniu, o wyrazach agonii wyrytych w czymś, co wykraczało poza materię. Te dusze nie były tylko wspomnieniami, nie były tylko wspomnieniami. Byli tam, próbowali się porozumieć, rozpaczliwie starali się, żeby ich usłyszano. Czego oni chcieli? Co trzymało ich w pułapce pomiędzy światem żywych i nieznanym? Według nich kremacja oznaczała coś więcej niż tylko zakończenie życia fizycznego ciała. Mówiła o zerwaniu, o nagłym przerwaniu więzi między tym, co ziemskie, a tym, co wieczne. Ogień strawił nie tylko ciało, ale i coś, co powinno pozostać nienaruszone. Coś, co po zniszczeniu uniemożliwiało płynne przejście na drugą stronę. Jakby dusza pozostała w zawieszeniu, czekając na coś, co nigdy nie nastąpi. Słowa świętego były zagadkowe, ale kryły w sobie niepokojącą prawdę. Los osób poddanych kremacji wydawał się inny, jakby istotna część procesu ich spoczynku została przerwana. Widziała cienie, widziała lamenty, widziała dusze, które wołały o pomoc, nie będąc zauważone. Czy były to tylko fragmenty ukrytej rzeczywistości? Czy też kryło się za nimi coś o wiele większego? Najstarsze nauki mówiły o ciele jako o świątyni, czymś, co powinno powrócić do ziemi w takim stanie, w jakim zostało poczęte. Tradycja Kościoła zawsze broniła pochówku jako sposobu uszanowania tego cyklu. A co z tymi, którzy wybrali lub których los uległ zmianie w wyniku kremacji? Co się z nimi stało? Święta Faustyna wspomniała o czymś, co może być przestrogą. Ostrzeżenie, które nigdy nie zostało w pełni ujawnione światu. Wielu uważa, że kremacja to po prostu współczesny wybór, coś praktycznego, nie mającego żadnych duchowych implikacji.
A co jeśli jest odwrotnie? A co jeśli ten akt niesie ze sobą coś niewidzialnego, coś, co zmienia przeznaczenie osoby, która odchodzi? Czy ogień, będący w wielu kulturach symbolem oczyszczenia, może być również czynnikiem separacji, żywiołem, który zrywa więzy, które nie powinny być zrywane? W historii pojawiały się doniesienia o dziwnych zjawiskach obserwowanych po kremacjach, niepokojące wizje, wrażenia niepokojącej obecności, zdarzenia, których nie da się racjonalnie wytłumaczyć. Czy dusze osób, które zostały skremowane, rzeczywiście odnalazły spokój, czy też przywiązały się do czegoś, czego nie mogą się pozbyć? Z zapisków świętego Faustyny wynika, że niektóre dusze potrzebują wstawiennictwa i specjalnych modlitw, aby dostąpić wyzwolenia. Wspominała o prośbach o pomoc, znakach wysyłanych z zaświatów, błaganiach, które odbijały się echem w ciszy wieczności. Ale co mogłoby ich uwolnić? Co mogłoby przywrócić tym duszom spokój, który został im odebrany? Kościół, zezwalając na kremację, postawił surowe warunki. Ale ilu z nich faktycznie przestrzega tych warunków? Ilu z nas rozumie znaczenie obrzędów, błogosławieństw i modlitw? Co się dzieje, gdy te zasady są ignorowane? Coś pozostaje niedokończone, coś pozostaje niekompletne, pęknięcie, którego nie można naprawić z upływem czasu. Objawienia świętego Faustyny nigdy nie zostały w pełni zbadane. Pewne fragmenty jego pism zostały pominięte, być może dlatego, że są zbyt intensywne, zbyt niepokojące. Co było ukryte? Czego jeszcze nie ujawniono? Co próbują powiedzieć ci, którzy już odeszli, a my nie możemy ich usłyszeć? Odpowiedzi mogą być bliżej, niż nam się wydaje. W starożytnych zapisach, zapomnianych opowieściach, doświadczeniach, którymi niewielu miało odwagę się podzielić. Pod warstwami ciszy kryje się tajemnica, coś, co może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegamy śmierć i życie pozagrobowe. Czegoś takiego nie można zignorować. Święta Faustyna opisała niewidzialny ciężar, który wisiał nad tymi, którzy odchodzili bez należytego obrzędu. Ciężar, który ich uwięził, jakby istniało coś niekompletnego, jakby istniała przepaść między tym światem a tamtym. W jego opowieściach można było wyczuć poczucie pilności, w jego słowach pobrzmiewał ton desperacji. Coś trzeba było zrobić, coś trzeba było ujawnić. Jednak odpowiedź na tę zagadkę zdawała się kryć w cieniu historii. Dusze, które widziała, nie tylko czekały. Byli uwięzieni w cyklu niepokoju, domagając się uwolnienia, które zdawało się odległe. Czy kremacja może być tylko szczegółem? A może będzie to kluczowy element wyjaśniający ciche cierpienie, którego była świadkiem? Coś przerwało resztę tych dusz. Coś, co nawet po śmierci zdawało się pozostawiać ich w niepewności, bez określonego celu. Kościół zawsze okazywał szacunek ciału, traktując je jako świętą część ludzkiej egzystencji. Zmartwychwstanie ciała było obietnicą, tajemnicą, która zawsze była częścią nauk. A co się stanie, jeśli mięso zostanie zniszczone przed czasem? Co się dzieje, gdy naturalny porządek pożegnania zostaje zakłócony? Faustyna widziała twarze, słyszała narzekania, czuła ból, który nie pochodził z tego świata. Raporty nie były tylko jej autorstwa. Na przestrzeni dziejów zdarzały się także inne wizje i inne znaki, że coś się dzieje, kiedy ciało nie zaznaje należytego odpoczynku. Echa głosów, które zdają się nieść prośbę, potrzebę pojednania. Ale co właściwie zostaje utracone w tym procesie? Coś istotnego zostaje przerwane, coś, co łączy duszę z jej wiecznym przeznaczeniem. Wiele osób myśli, że po śmierci wszystko się rozwiązuje. A co jeśli tak nie jest? A co jeśli los duszy zależy od czegoś, co jeszcze nie zostało dokonane? To, co zobaczyła święta Faustyna, może być odpowiedzią, którą niewielu jest gotowych zaakceptować. Ciało, zamienione w popiół, przestaje istnieć na ziemi, ale czy jego nieobecność ma wpływ na coś o wiele większego? Najstarsze zapisy pokazują, że kremacji zawsze unikano, nie ze względu na prosty wybór kulturowy, ale ze względu na głębsze zrozumienie tego, co dzieje się poza tym, co widoczne. Do reszty ciała odnosiliśmy się ze świętym szacunkiem, jakby materia niosła w sobie coś, czego nie da się nagle rozbić. Decyzja o spaleniu zwłok może wydawać się praktyczna, ale ma ona pewne konsekwencje, których nie zawsze da się dostrzec gołym okiem. Objawienia, których była świadkiem świętego Faustyna, różniły się od powszechnych wizji dusz czyśćcowych. Nie czekali tylko na oczyszczenie, lecz szukali czegoś, czego nie mogli osiągnąć. Coś im odebrano. Coś, co po strawieniu przez ogień uniemożliwiło naturalny proces. Oto wielka tajemnica otaczająca kremację. Co dokładnie zostaje utracone w chwili, gdy płomienie pochłaniają ciało? Tradycja chrześcijańska naucza, że ciało i dusza są ze sobą powiązane w sposób wykraczający poza życie. Więź, której nie można było zerwać bez konsekwencji. Jednak nowoczesność przyniosła ze sobą pogląd, że ciało jest niczym więcej, jak tylko jednorazowym pojemnikiem. A co jeśli ten pomysł jest błędny? A co jeśli ignorując starożytne nauki, oddalamy się od czegoś, co nigdy nie powinno zostać zapomniane? Rytuały pożegnalne to nie tylko ceremonie. Niosą ze sobą ciężar duchowy. Są przejściem między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne. Zmiana tego procesu może mieć skutki wykraczające poza nasze zrozumienie. Święta Faustyna mówiła o duszach pogrążonych w rozpaczy, ale także o rozwiązaniu. Coś, co mogłoby ich uwolnić, coś, co należało zrobić, zanim będzie za późno. Ale czy to objawienie zostało przemilczane?
Odpowiedzi mogą kryć się w zapomnianych zapisach, w modlitwach, które zaprzestano odmawiać, w praktykach, które zastąpiła wygoda. Istnieje niewidzialna nić łącząca żywych z umarłymi. Więź, która jeśli zostanie niewłaściwie zerwana, może pozostawić głębokie blizny. To, co próbowała ujawnić świętego Faustyna, może być kluczem do zrozumienia czegoś, co zawsze pozostawało ukryte. Coś, co może na zawsze zmienić sposób, w jaki postrzegamy śmierć. Objawienia świętej Faustyny nie były jedynie przelotnymi wizjami. Były to przesłania o ciężarze przekraczającym wszelkie ludzkie pojmowanie. Każdy fragment jego słów zdawał się kryć głębsze znaczenie, ciche ostrzeżenie przed czymś, co większość ludzi wolała ignorować. To, co widziała, nie było snem, nie było iluzją. Było to odzwierciedlenie czegoś realnego, czegoś, co działo się poza granicami materialnej egzystencji. Ogień trawiący szczątki nie tylko zamienił ciało w popiół, ale zdawał się rozpuszczać coś, co powinno pozostać nienaruszone. Rozdzielenie ciała i duszy nigdy nie było prostym procesem. Istnieje niewidzialny porządek, równowaga, której nie można zakłócić bez konsekwencji. Święta Faustyna była świadkiem reperkusji tego zerwania, echa czegoś, co nie powinno było się zmienić. W duszach, które widziała, odczuwał nieopisany ból. Nie były to zwykłe cierpienia czyśćcowe, nie była to skrucha za grzechy popełnione za życia. To było coś głębszego. Uczucie, że coś im odebrano, że istotna część ich duchowego procesu została przerwana. Wołali o pomoc, ale ich głosy ginęły w gęstej ciszy, próżni bytu, z której nie mogli się wydostać. Święte rytuały ustanowiono nie tylko jako symbole, ale jako niezbędne przejścia, mające zapewnić, że przejście z tego życia do następnego nastąpi prawidłowo. Nagłe zatrzymanie tego procesu mogłoby mieć nie tylko skutki fizyczne, ale i duchowe. Błąd popełniony w chwili pożegnania może nieodwracalnie zadecydować o losie danej duszy. Już od najwcześniejszych zapisów pojawiają się historie o duszach, które nie zaznały spokoju. Doniesienia o szepczących głosach i cieniach, które zdawały się istnieć w miejscach, w których nie powinno ich być. Niektórzy uważają, że są to tylko echa przeszłości, która nie została wymazana. A co jeśli są czymś więcej? A co jeśli są to oznaki, że pewne dusze zostały uwięzione pomiędzy światami? To, co zobaczyła świętego Faustyna, potwierdza tę możliwość. Ogień nie tylko niszczy, on także przemienia. Jednak nie każda przemiana jest pozytywna. Niektóre z nich mogą skutkować czymś, co nigdy nie powinno się zdarzyć. Istnieje różnica między tym, co naturalne, a tym, co wymuszone. Śmierć ma swój cykl, swoją ścieżkę, którą trzeba podążać nieprzerwanie. Kiedy ciało trafia na ziemię, następuje powrót do źródła,